błot okudzawa balonik płacze dziewczynka balon uciekł jej ludzie mówią nie płacz a balonik hej Płacze dziewczyna, chłopca trzeba jej. Ludzie mówią: Nie płacz. A balonik. Hem. Płacze kobieta, mąż porzucił mnie. Ludzie mówią: Nie płacz. A balonik. He! Płacze Staruszka. Mamo, dosyć łez. A balonik wrócił. I niebieski jest.